Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Niedziela odhaczone. Rosół odhaczony. Schabowy odhaczony. No to wrax. Ofensywa powietrzna nie była jedynym nowym spektrum wojny na wrax. Marszałek Kagori zamierzał wykorzystać również przytarganie z Krieg kompanii saperów, o które. Musiał dość mocno zawalczyć w obliczu wątpliwości, podnoszonych głośno przez gnidy, przypięte do sztabu generalnego 88. Armii Oblężniczej przez jego przeciwników. W założeniach Kagoriego, oblężenie wraks miało toczyć się nie tylko na i nad powierzchnią planety, ale również pod nią. Wybijanie drogi w stronę cytadeli jedynie na powierzchni uznał on za zbyt powolne i kosztowne. Nieprzyjaciel doskonale wiedział. Czego się spodziewać, a dekada walk obronnych dała im cały, dały mu cały bagaż doświadczeń, dzięki czemu nawet improwizowane umocnienia stanowiły poważną przeszkodę na drodze korpusów śmierci. Prowadzona pod ziemią, z dala od wścibskich oczu operacja, miała po pierwsze wziąć obrońców z zaskoczenia, umożliwiając szybkie zdobycie najmocniejszych węzłów oporu, a nawet po utracie pierwszego szoku nadal dać 88 armii oblężniczej przewagę wobec e, zakła bowiem, bowiem zakładano. Że wracjanom zwyczajnie zabraknie sił i środków do prowadzenia działań na kolejnym froncie. Operacje minerskie, poza potencjalnym efektem, zaskoczenia miały szereg zalet, niejednokrotnie nieraz niemożliwe do zdobycia i niewrażliwe na ogień artylerii bunkry, można było zwyczajnie obejść albo od biedy zaatakować od tyłu. Zawsze pozostawała opcja wysadzenia wyjątkowo upierdliwego i dobrze osłoniętego schronu, co jednak siłą rzeczy. Pociągało za sobą poświęcenie dość sporej części chodnika. Ryjąc w kierunku pozycji nieprzyjaciela, można było również działać w kierunku przeciwnym, tworząc sieć mniejszych i większych tuneli, którymi bezpiecznie i w ukryciu można było przemieszczać całe oddziały. Sam marszałek Kagori był skłonny twierdzić, że to właśnie działania pod ziemią staną się kluczem do ostatecznego zwycięstwa. Co oczywiście w najmniejszym stopniu nie oznaczało zaprzestania czy zredukowania skali operacji prowadzonych na powierzchni. Siły zdrajców musiały być nieustannie związane walką, tak aby w maksymalnym stopniu redukować ich potencjał, który jak dotąd wydawało się utrzymać. Jednak ludzkie i materiałowe rezerwy wraksjan były skończone. Pierwsze przybyłe na wraks oddziały saperów miały za zadanie przeprowadzenie rozpoznania pod kątem zdatności terenu do prowadzenia operacji minerskich. W sumie Grzegorz tu się zastanawia po jaką cholerę, biorąc pod uwagę, że imperium siedząc na planecie okrakiem przez dobre kilka tysięcy lat, powinno mieć solidną dokumentację geologiczną, prawda, obszarów położonych co najmniej w obrębie linii obronnych? W całej strefie, to już wracamy do wątku, w całej strefie frontowej drużyny saperów wykonywały różne odwierty, by określić strukturę gruntu i namierzyć warstwy skał. Które mogły być zdatne do drążenia tuneli. Ubocznym, ale jakże pożądanym efektem prowadzonego rozpoznania geologicznego było odnalezienie pokładów wód głębinowych, z których można było pozyskiwać wodę pitną. To e, w dość istotny sposób uprościło logistykę całej 88. Armii Oblężniczej, bowiem do tej pory była ona głównie pozyskiwana przez odsalanie wody morskiej i dystrybuowana za pośrednictwem sieci kolejowej, co stanowiło dość poważne obciążenie. Woda, tak niezbędna do życia, ma dwie paskudne wady. Jest ciężka, a co gorsza, jest cieczą, więc nijak nie da się jej sprężyć. 88. Armia Oblężnicza wraz ze służbami tyłowymi liczyła na spokojnie od 2 do 2,5 miliona ludzi. Przeciętny człowiek potrzebuje wypić około 2,5 litra wody na dobę, więc prosta matematyka wskazuje, Zapotrzebowanie, jak to mówił Walaszek, matematykę zostawiam Wam, no ale zapotrzebowanie samą wodę pitną na poziomie 6250 m sześciennych dziennie. Do tego wypada dorzucić zapotrzebowanie kuchni polowych, niezależnie od tego jak podłe, ciepłe żarcie jest nieskończenie lepsze od racji polowej, warsztatów i reszty zaplecza, jak chociażby pralnie czy sanitariaty. Nie żeby ktoś szczególnie przejmował się komfortem i wygodą gwardzistów, konieczność kąpieli i okresowej wymiany bielizny oraz otwrzenia odzieży wskazywał zwyczajny zdrowy rozsądek. Krygański gwardzista miał zginąć z ręki nieprzyjaciela albo komisarza, a nie wykończony jakąś kosmiczną sraczką czy innym z wachlarza e, choróbsk szerzących, mm, szerzących się wśród wojsk gnijących na improwizowanych pozycjach. Prowadzone od 812 jednostki 824 roku 41 milenium mapowanie geologiczne w Rax nie napawało szczególnym optymizmem. Pod warstwą wulkanicznego pyłu skrywała się miękka, porowata, podobna do pumeksu skała, która świetnie sprawdzała się, kiedy na rzeczy było rycie transzei i płytkich schronów, jednak zupełnie nie nadawała się do drążenia w niej tuneli. Przy okazji tak częstych na planecie burz jej gąbczasta struktura błyskawicznie nasiąkała wodą i niemal równie szybko odprowadzała jej większość do warstw położonych głębiej. Więc po każdej ulewie tunele zamieniałyby się w rwącą kanalizację burzową. Nasiąkanie wodą oznaczało e, również, że warstwy skalne wystawione były na gwałtownie zmieniające się obciążenia i naprężenia. Jakiekolwiek stworzone w nich tunele musiałyby być pełnoprawnymi dziełami inżynieryjnymi o litych betonowych ścianach, a nie tymczasowymi konstrukcjami przewidzianymi do wykorzystania jedynie w trakcie walki. Ich zbudowanie pochłonęłoby ogromne ilości czasu i zaopatrzenia. Poniżej porowatej skały, znajdującej się na powierzchni, znajdowała się warstwa twardszych, niemal nie przepuszczających wody skał. Spływająca na nie woda gromadziła się w podziemnych komorach. I zamieniała z małych stróżek w ogromne podziemne rzeki, których erozyjna działalność w ciągu milionów lat pokryła powierzchnię wraks siecią głębokich dolin i wąwozów. Sama skała teoretycznie nadawała się do wiercenia tuneli, jednak zostało to nazbyt niebezpieczne. Czoło tworzonego tunelu mogło trafić wprost na zawierające w sobie tysiące metrów sześciennych wody podziemne jezioro, albo idąca ponad stropem rzeka mogła wezbrać na tyle, by akurat przekroczyć jego wytrzymałość i doprowadzić do jego zawalenia. Koniec obu przypadków był wspólny. Tworzony tunel zostałby w ciągu kilku minut zalany astronomicznymi ilościami wody, skutkując utratą całego sprzętu i wszystkich pracujących tam ludzi. Kolejną warstwą była już twarda skała macierzysta, wytrzymała i całkowicie nie przepuszczająca wody. Stworzone w niej tunele wymagałyby jedynie niewielkiego wzmocnienia z wykorzystaniem prefabrykowanych elementów. Warunki techniczne były niemal idealne, jednak zawsze pozostawało jakieś ale. W tej sytuacji tego typu zastrzeżeń było kilka. Wraz ze wzrostem głębokości rosła temperatura, zaś sama wentylacja stawała się coraz bardziej problematyczna. Możliwa była jedynie z wykorzystaniem agregatów, znajdujących się przy zlokalizowanym niedaleko początku tunelu szybie, bowiem wiercenie szybów oddechowych wzdłuż przebiegu tunelu natychmiast zdradziłoby jego pozycję. Problematyczne i wyjątkowo wkurzające dla kopiących żołnierzy były również intruzje powstałe w czasie wysokiej aktywności tektonicznej na Wraks. Jeżeli saperzy natrafili na tego typu niespodziankę, tunel trzeba było wiercić od początku w nowej lokalizacji, ponieważ tworząca ją twarda, magmowa skała wymagała kruszenia przy pomocy materiałów wybuchowych, a to z kolei znowu oznaczało zdradzenie zamiarów marszałka Kagoriego. Wiercenie każdego tunelu zaczynało się od głębienia, e, głębienia szybu wejściowego albo pionowego, zaopatrzonego w drabiny i przeznaczonego jedynie dla ludzi, bądź przypominającego pochylnie, jeżeli przewidywano użycie ciężkiego sprzętu. Wejścia do mniejszych tuneli dla oszczędzenia saperom bezsensownego rycia pod własnymi liniami umieszczano blisko linii frontu i maskowano jako okop, latrynę albo schron. Większe siłą rzeczy musiały się znaleźć dalej, tak aby zabezpieczyć je przed kaprawymi ślepiami zdrajców. Osiągnąwszy założoną głębokość, saperzy przystępowali do drążenia właściwego tunelu w pięcioosobowych drużynach. Dwóch kilofami i oskardami wgryzało się w znajdującą się przed nimi skałę, kolejnych dwóch ładowało urobek do worków, zaś piąty wyposażony był w zestaw czujników geologicznych, którymi nieustannie nasłuchiwał. Czy nieprzyjaciel nie drąży w pobliżu własnego tunelu? Kiedy korytarz osiągnął pewną długość, a koniecznością stawało się jego zabezpieczenie oraz wymuszenie wentylacji. Na dół sprowadzano kable zasilające, Instalowano oświetlenie oraz systemy wentylacyjne. Wiercenie tunelu wymagało nie lada precyzji i dokładności. Pod ziemią brak było punktów odniesienia, a kompasy wariowały, więc koniecznością były wykonywane niemal ciągle serie pomiarów, tak aby poprowadzić roboty w kierunku zadanego celu. Kiedy ten został osiągnięty, drążono pod nim komorę, którą potem wypełniano materiałami wybuchowymi, ciągnięto przewód detonacyjny, zawalano większość tunelu tak, aby ukierunkować eksplozję ku nieprzyjacielowi, zaś na samym końcu wachmistrz albo porucznik przekręcał klucz w detonatorze, a jakiś wyjątkowo upierdliwy i niemożliwy do osiągnięcia dla piechoty bunkier zamieniał się w wielki gejzer ognia, wyrzuconej w powietrze ziemi, ferobetonowych odłamków i ludzkich szczątków. Eksplodująca mina miała jeszcze oddziaływanie poboczne. Znajdujący się w bezpośredniej bliskości strefy eksplozji żołnierze nieprzyjaciela, narażeni byli oczywiście na spadający z powietrza gruz. Kawał betonu wielkości pięści jest w stanie zrobić całkiem poważne kuku, ale najpoważniejsza była rozchodząca się po powierzchni fala uderzeniowa. Ludzki organizm dość słabo radzi sobie z gwałtownymi zmianami ciśnienia, więc znajdującym się najbliżej. Organy pękały jak krwawe baloniki, ci nieco dalej w wyniku ciśnienia tracili przytomność i słuch, kiedy pękały im bębenki. Siłą rzeczy porażeni w ten sposób zdrajcy stawali się łatwym celem dla znajdujących się naprzeciw nich krigan, którzy bardzo chętnie korzystali z nadarzającej się okazji i szybko zajmowali pozostałości dawnej pozycji nieprzyjaciela. Pomiędzy rozpoczęciem krigańskich operacji minerskich, a zorientowaniem się zdrajców, że coś nie gra nie minęło zbyt wiele czasu i wkrótce obie strony zaczęły drążyć swoje własne tunele. Zdrajcy posiadali w swoich szeregach dawnych robotników, którzy rozbudowywali i utrzymywali sieć wraksjańskich magazynów, a tym samym posiadali wszystkie umiejętności niezbędne do prowadzenia podziemnej wojny. Co więcej, w odróżnieniu od nowych nawrak skrygańskich saperów doskonale znali specyfikę geologiczną terenu, na którym mieli walczyć, wszystkie triki, które można było wykorzystać, i symptomy tego, że z danego tunelu należało się wynosić. W krótkim czasie wojna pod ziemią stała się równie brutalna i krwawa, jak ta tocząca się na powierzchni. Tym straszniejsza, że prowadzona w klaustrofobicznie ciasnych, słabo oświetlonych i dusznych korytarzach, gdzie największym wrogiem obu stron był hałas. Niosący się przez skały dźwięk prowadzonych prac był niczym jasne światełko we wszechobecnym mroku, jeżeli tylko został wykryty, stawał się przyczynkiem do stworzenia nowego tunelu. Korytarz taki starano się prowadzić tak, by mijał wykryty tunel z niewielkiej, w niewielkiej odległości, po czym, jeżeli wszystko poszło dobrze, w jego ścianie umieszczano ładunki kierunkowe, które po zawaleniu stropu detonowano. Eksplozja rozmazywała wszystkich znajdujących się w tunelu żołnierzy nieprzyjaciela po ścianach i całkowicie go zawalała. W wyjątkowo paskudnym wariancie w kontr tunelu szykowano dwa ładunki wybuchowe. Jeden miał za zadanie odciąć odcinek nieprzyjacielskiego chodnika, tak by uwięzić w nim wrogich żołnierzy, drugi trzymano w gotowości, nasłuchiwano odgłosów potencjalnej akcji ratowniczej i detonowano dopiero, kiedy ta osiągnęła odciętych górników. Pod kątem sprzętu o wiele lepiej prezentowała się sytuacja saperów 88. Armii Oblężniczej. W Raksjanie musieli korzystać z cywilnego bądź improwizowanego wyposażenia, no, niezależnie od odrażających czynów i skażenia chaosem, zdrajcy zasługują na uznanie za pomysłowość i zdolność do sklecania potrzebnego sobie szpeju, podczas gdy Kriganie mieli wszystko, czego potrzebowali w niemal niewyczerpanej ilości. Jedną z tych zabawek, na które trzeba było bezwzględnie uważać, by nie wpadła w nieprzyjacielskie łapska i których zapas był bardzo ograniczony, była wyrzutnia zwana przez żołnierzy kretem. Niosący kreta saper mocował koniec wyrzutni do stropu, ściany albo podłogi tunelu za pomocą masywnych klamr, po czym odpalał wyposażony w potężne wiertło twór, zwany torpedą drążącą. Drugi z żołnierzy w zespole przewodowo kierował torpedą w drodze do celu i detonował ją we właściwym momencie. Posiadanie kretów dawało kriganom ogromną przewagę, bowiem mogli atakować zdrajców z bezpiecznej odległości, oczywiście pod warunkiem, że byli w stanie ich namierzyć. I w tym nieoczekiwanym momencie skończył mi się artykuł, ponieważ Grzegorz dosłał tylko niecałe trzy strony. Pisał, że a, no kajał się tam, wiecie, sypał głowę popiołem z tego z Skończył mi się artykuł, tak więc wam również się skończył. Czekamy na więcej. Może Grzegorz na przyszły tydzień coś napisze. Pamiętajcie, o gotowaniu rosołu na przyszły tydzień schabowych trzeba ubić. No i yy, wiadomo, zanosicie modły do Omni Grzegorza, żeby napisał Wam kolejny artykuł. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Wiecie jak mnie wesprzeć? Na Patronajcie, można oglądając reklamy, klikając z reklamy, można sobie kupić biżuterię, niedługo e, waletynki. E, jak ktoś nie jest budowniczym, a i ma dziewczynę, to może kupić jakiś ten, z tym kodem 20% rabatu dostajecie i również wspieracie kanał. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się. Do następnego razu, cześć. A tak, w ogóle, cześć, jestem Wojtek. No to cześć. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.